Cześć, siemanko, z tej strony ja. No niestety, ale mój kolega do mnie zadzwonił. Cenzury nie mogłem stawić, bo się nagrywało, jak go wpisuję. Nie wiem czemu, coś mi się zbagowało, no ale nieważne. Wbiłem trzy tysiące puszek na tym odcinku, trwało to trzy minuty. O, mój kolega, który był chyba <laughs> dziesięć dni temu aktywny, jest aktywny. Więc zagramy sobie bo na Gem Grabie. Jam, jam. Nie gem, tylko jam. Jam, bo nie ma jam, dobra. Sam nie wiem, jak, jak on dokładnie <laughs> działa, to jest moja pierwsza gra. Wiem, że jego supermoc, czyli tata, jest dobra. Uuu, ładnie strzela. Ale i tak do dupy. Dupy to wychodzi. O jest. Jak działa jego ult? A, że te miny takie daje. Dobra. Oj, to będzie postać. O, ho, ho. Ale ją będziemy boostować chyba na piętnastą rangę aż. A i zrobił mnie tutaj troszeczkę ten bo. Ale radzimy sobie. Bane for Glory. O, fajnie by było, gdybyśmy już wygrali. A, widziałem. Ciężki będzie mecz. Ciężki będzie ten mecz. No nie! Jezus! Ale goście upierdliwi są. Ja cię pierdzielę. Dobra, gincie tam. Dobijmy go tu, zbieramy. Czekamy, dawaj, dawaj. Dawaj. Żyję. Dobra, nice. Starają się jak mogą, ale coś im nie pyka. Dobra. Jest. Wygraliśmy.
Mm, no niestety przykro mi, ale w tym momencie nie mogę grać. Ciekawe w sumie, jak się na Roborumble wpisuje. Uuu, strefy kolorowe wielkości cztery K, no to nieźle. Zobaczę sobie ten odcinek. Mhm. Mhm. <laughs> Bo, on ma fajną nazwę. Bo. Ja myślałam, że to w sumie inaczej działa. O Jezus. Co ja robię? Źle robię, bardzo źle robię. No i przepraszam, tutaj mnie trochę ścięło. Ja się nim zajmę. No, nie tak do końca. Dobra. Robimy to tak. Żeby mu zbić trochę tego H P. Dobra. Czas leci. O Jezu. Nie wiem, chyba na Jumbrabo będzie najlepsza postać. Nie, Pam jest najlepsza na Jumgraba. I ta, i nie Nita, tylko Jessie. No. Dobra, wywalimy ich stąd. Teraz tak, żeby tylko... Aj, ała. No nie rybka.
No trochę zbili nam tego, muszę, muszę przyznać. No już nie ma szans chyba. Bo do dwie minuty czy tam trzy minuty. Aj. Hmm. W ogóle jakie on ma rzeczy słabe. No jeszcze wam po... Oj, przepraszam. Przypadkowo mi się wyszło. Pokażę wam, jakie mam postacie. Tutaj mam na piętnastej rangę, tutaj mam na trzynastej. Tu mam na trzynastej, tu mam na dwunastej Nitę, Pam mam na jedenastej. Broka też mam na jedenastej, Rika też mam na jedenastej, Barleya też mam na jedenastej, Poco też mam na jedenastej. Mm. Ją, znaczy Penny bym chciał bić, ale mi się nie chce. Yy, dzisiaj Dynamike'a biłem na dziesiątą. I Karla w ogóle już mam na dziesiątej, to to jest takie trochę pokczampowe. Jessie to już nie ruszam od tamtego czasu. Daryla też już nie ruszam. Piper. No, od wczoraj ją mam, więc... Crowa to wbiłem go na siódmą rangę, już mi się nie chce grać. No mnie to nie wbiłem te trzy tysiące puszek. To, ale już mi się chyba nim nie będzie chciało bić, grać, to znaczy. Tylko sobie po prostu bo wbiję na jakąś dużą rangę i, i na przykład, nie wiem, Pam wbiję na dwunastą. Yy, no właśnie, a co z nim zrobić? Biję go na czternastą, przynajmniej się postaram. Ale Primem to mi się nie chce grać i na Brokiem wbiję dwunastą i nim chyba już nie będę grał jakiś dłuższy czas. No więc to by było na tyle. Ja już będę wrzucał ten odcinek i cześć.